W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zdemontować drążek z skrzyni biegów, to znaczy inaczej mówiąc gałkę Volvo S osiemdziesiąt M K jeden. Po prostu dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Po prostu ciągniemy do góry, schodzi nam ta cała część. Wywlekamy na drugą stronę. Tak. I nam tu schodzi. To jest dwie, można podważyć, bo tu jest takie zaczepy z jednej, jak i z drugiej strony. Podważamy, opuszczamy. W tym momencie nam się wajcha robi luźniejsza. No i tutaj mamy następne zaczepy. Zaraz pokażę, tylko wezmę śrubokręt. Ups. Śrubokręcik. Podważamy te ząbki. Sekundkę. Może być mi łatwiej po prostu wrócić. Przepraszam. O. I już sekundkę pokazuję. O. Dobrze. Kładamy tu jeden. Z drugiej strony jest też jeden taki cycek. I schodzi nam cała gałka. Proszę bardzo. To są takie właśnie zaczepy, które zeskakują. W następnej kolejności jest tak zwany o-ring podtrzymujący, który tu wchodzi i zatrzaskuje nam. No i w tym momencie możemy zdjąć całą wajchę. Znaczy cały pokrowiec, ewentualnie go wymienić. Żeby wymienić pokrowiec, też jest to bardzo proste, bo już wymieniałem. W środku jest taki pierścień plastikowy, który trzeba go osadzić. A od zewnętrznej strony jest po prostu wsadka. Jest trochę męczarni, żeby to zrobić, ale jest to możliwe. Bo materiał niestety, nowy materiał jest dużo grubszy niż ten stary, bo jest no to nowy materiał, no tamto jest prasowo wciskane, a tutaj po prostu ręcznie to wciskamy. W następnej kolejności po prostu ściągamy te cztery zaczepy, które nam trzymają tu z każdej strony. O, i schodzi nam. Już mamy, tak jak widzimy, flakonik, który nam zejdzie. Musimy go ładnie ułożyć. O. I od dołu go z powrotem wciskamy, bo teraz on wyszedł nam, o. Też jest ciężko do ułożenia, z tego względu, że on jest ciutkę, ciutkę większy. No i przez pierwsze dwa trzy dni może być tak, że trochę nam będzie się wysuwał cały czas. Ale po jakimś czasie, ciepłych jakichś tam dniach, on się zaczyna nam układać.
I później już nie mamy takich problemów, żeby on nam się wysuwał, czy coś tego rodzaju, żeby się działo z nim. O, o jeszcze jedną stronę mamy. Tutaj akurat nam zasłania ten. O. Haps, drugi ząbek zaskoczył. Trzeci ząbek. O. Czwarty. No i tak jak widzimy, mamy już złożony ten cały. O. No i tak jak widzimy, bardzo ładnie to wygląda w tym momencie, nawet kolorystycznie dobrany jest. Starałem się po prostu znaleźć coś, coś na odpowiednie tego. No, można znaleźć stronę na e, strony Volvo, gdzie podajemy po prostu V I N auta i mamy wszystko, począwszy od, już pokazuję, tylko wkręcę kamerę, e, począwszy kolor deski, tych listew, boczków, siedzeń, e, no wszystko, ogólnie wszystkiego jest kolorystyka radia, czy, czy jakiś, jak później szukamy jakiejś części, jest nam po prostu dużo łatwiej, z tego względu, że już wiemy, jaki kolor mamy szukać. E, żeby... I to by było wszystko na tyle, e, co miałem pokazać. W następnej kolejności, żeby to złożyć, po prostu zakładamy. Tu wciskamy najpierw pod radio, pod panel przełączników, który jest zespolony z radiem i tak dalej. Wciskamy. W następnej kolejności zakładamy nasz O-ring, tak zwaną zabezpieczenią z ścięciem do góry, płaskim od spodu zostaje. Wkładamy gałkę, zaciskamy, wkładamy i już mamy. No i to trzyma się już. I biegi już są złożone. Dużo ładniej to wygląda w tym momencie. Dobrze, w następnym... A, to wszystko było dobrze. W następnym odcinku na pewno pokażę, jak zdemontować radio. Jakiś inny tam pierdoły będę pomału rozbierał. Dziękuję.